Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Gecko Spiders. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam w sumie, co kupiłem na giełdzie terrarystycznej, która była teraz w niedzielę, dwunastego, trzynastego listopada. Plus musimy sobie co nieco nakarmić. No tu akurat mam przygotowane karibeny, no bo je tak naprawdę mm, najczęściej doglądam, ze względu na to, że muszę mieć odpowiednią wilgotność. Ale nakarmimy sobie jeszcze eresusy, może uda się coś zobaczyć. No i w sumie taki jest plan na ten odcinek, także e, zabierzmy się do roboty. Słuchajcie, z rzeczy, które tak naprawdę kupiłem na giełdzie, nie mam, nie kupowałem żadnych zwierząt i, i nie kupiłem tam w sumie żadnych zwierząt, ale kupiłem jakieś akcesoria. Kupiłem, słuchajcie, to jest na przykład tutaj, jest w tym momencie podłączony, jest termostat. Tutaj jest podpięta do jednego gniazda mata grzewcza, do drugiego jest światło. Efekt jest taki, że ten termostat po pierwsze daje mi możliwość manewrowania, słuchajcie, temperaturą w dzień i obniżeniem jej automatycznie w nocy, więc nie muszę się tym martwić tak naprawdę. Plus czasowy wyłącznik światła. Tutaj jest, widzicie, panel do tego. Jest czternasta trzydzieści cztery, w tym momencie jest dwadzieścia siedem i dwa stopnia. No też dlatego, że słuchajcie, trochę wietrzyłem ogólnie pomieszczenie i ta temperatura spadła, ale on jest ogólnie ustawiony na trzydzieści cztery stopnie mm, teraz w ciągu dnia, więc yy, tak to, słuchajcie, wygląda. Yy, tam idzie czujnik temperatury na dole, a mata grzewcza jest z tyłu yy, pojemników tutaj tak naprawdę na wężach. Yy, drugą, drugą rzeczą, którą kupiłem, jest właśnie mata grzewcza, która się ciągnie tam z tyłu, tam jest początek. Zależało mi na macie, wiecie, stosunkowo wąskiej, ale długiej, więc tam jeszcze mam kawałek maty do dyspozycji, a tutaj przynajmniej spełnia to swoje e, jakieś tam, wiecie, kryteria. Jeszcze muszę sobie dojrzeć, słuchajcie, tutaj, jeśli chodzi o o, o, o kurczę, wiecie co, o właśnie yy, o właśnie ten, o właśnie tutaj ten czujnik. Muszę to doczytać, jak to dokładnie się obsługuje, bo wczoraj tak włączyłem na testy. No i nie powinno mi się teraz tu świecić, nie powinien się świecić księżyc, tylko słońce. W końcu mamy dzień, więc muszę zobaczyć, czy czegoś po prostu nie spieprzyłem. Także tak to, słuchajcie, wygląda.
Także pokazuję już Wam następną rzecz. Słuchajcie, następną rzeczą, którą kupiłem sobie na giełdzie, ale to jest tak bardziej, wiecie co, już w formie postawienia na półkę, w formie mm, dekoracji. Pewnie już to widzieliście na jednym z kanałów na, na YouTubie. Jest, słuchajcie, zwierzak, który jest po prostu spreparowany, spreparowany, nie wiem, czy to dobre słowo. No ale tutaj mam w tym przypadku, słuchajcie, w takiej buteleczce Pytona Regiusa. Pytona Regiusa. E, powiem Wam, jest to no coś zupełnie innego na pewno niż ogólnie zwierzęta. Także bardzo ciekawe do postawienia, no właśnie tak jak mówię, na półce, jako, jako ciekawostka, jako taki dodatek. E, bardzo fajnie to wygląda, więc kurczę, nie pamiętam teraz, nie chcę pomylić nazwy tej firmy, od której to zostało kupione, ale oni się bardzo często ogłaszają na Facebooku, na pewno to widzieliście. Zresztą tak jak mówię, na jednym z kanałów też już to było pokazywane, więc, więc tam są wszystkie dokładne informacje. No chyba że znajdę tutaj przed wrzuceniem filmu yy, to wszystko, to oczywiście Wam podlinkuję. Bardzo fajna, słuchajcie, sprawa. Na pewno sprawa taka inna, nie? Niż pokazywanie zwierzaka, yy, którego karmimy i tak dalej, i tak dalej. I to sobie stoi na półeczce. Akurat tutaj ten pyton też bardzo fajnych kolorów. Słuchajcie, to nie jest tak, że są te zwierzęta tutaj specjalnie uśmiercane. To są po prostu zwierzęta wkładane w takie właśnie słoiczki, które nie przeżyły. Które po prostu nie przeżyły, zmarły z powodów naturalnych i tak dalej, i tak dalej. Więc też sobie nie myślcie, że ktoś je zabija specjalnie i, i, i wiecie, i umieszcza w czymś takim, bo tak nie jest. One po prostu, no wiecie, no natura po prostu prowadzi selekcję, no i, i no zostało to wykorzystane na właśnie tego typu gadżety, jak to można w sumie tak powiedzieć. Ale to dobra, to by było tyle. A my chodźmy do jakiegoś karmienia. Pierwszą na plan bierzemy karibenkę wersji kolor, troszeczkę większą. Ja nie wiem jak tu ogólnie... Ech, kurde, patrzcie, świerszcz mi uciekł. No i by było na tyle z karmienia, słuchajcie, akurat tego, tego osobnika. Już sobie tutaj tego świerszcza gdzieś na pewno złapię. W takim układzie weźmiemy mu tylko, wiecie co, spryskamy pojemnik, no bo jak to już wszyscy wiemy, e, karibenki piją wodę z dekoracji oraz ze ścianek. One nie pobierają wody z podłoża, jak to na przykład właśnie w przypadku pająków naziemnych. Także weźmy sobie drugą. Słuchajcie, mamy karibenę numer dwa. Co prawda nie będziemy, wiecie co, karmić wszystkich kariben, no bo to wszystko będzie wyglądać tak samo. A chciałbym właśnie jakieś yy, jeszcze inne zwierzątka tutaj dołożyć. I co?
Nie chcesz? Patrzcie, tak jakby nie chciała, kurczę. Puszczamy. trzy, dwa, jeden. <laughs> Ho, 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 nie wiem, czy to było widać, słuchajcie, ale no to był krótki temat, nie? Był bardzo krótki temat, świerszcz złapany, więc co, no pryskamy. Pryskamy. I zamykamy. Z, z tych większych karibenek myślę, że to tyle. A tam też jedna się przygotowuje do wylinki, jest zabunkrowana, więc nie będę jej karmił. Nakarmimy sobie jedną małą i przejdziemy może do jakichś Eresusów. Słuchajcie, tu mamy maluszka, to jest L dwa albo L trzy, nie pamiętam w tej chwili. Będzie głodny? Oczywiście, że był głodny. One są fajne, słuchajcie, z pensetki, tak delikatnie, tak elokwentnie. Eee, elokwentnie, co ja w ogóle mówię? Wybaczcie, ale to jest też kwestia tego, że jestem po nocnej zmianie, więc, więc to też tak średnio najeżdża. Dzisiaj mi umysł pracuje. Mm, ale bardzo ogólnie fajne pajączki. Jak widzimy, jedzą z pensety. E, także tak to wygląda. Może przejdźmy sobie do jakichś większych troszeczkę teraz. Czegoś innego, tak jak mówiłem, spróbujmy z Eresusami, choć nie wiem, jak tam to będzie wyglądać. E, natomiast jeszcze mamy jakieś pamfoteusy do nakarmienia, więc będzie dobrze. Tutaj mamy z tego Dyphus lineatus, to jest, słuchajcie, z rodziny w sumie Eresusów, ten biały pająk czołg tak zwany. Eee, ale nie wiem, czy tutaj coś zobaczymy, bo raz on jest dosyć dobrze tutaj zabunkrowany, jak widzicie. Mm, dwa, tutaj świerszczy gania, on sobie go złapie prędzej czy później. Tylko że no siedzi tam, widać go gdzieś tam przez tą pajęczynę, o tam. Eee, już fajny się robi, taki przynajmniej, że coś go, słuchajcie, widać. No ale też ciężko go zobaczyć. Czasami go widzę, jak tutaj siedzi gdzieś u góry. A jak widzicie, jest wszystko tutaj tak naprawdę, wiecie co, zapajęczynowane. Skryty strasznie pająk, ale no tak jak i z Eresusami, podoba mi się to, słuchajcie, że nie trzeba dbać, nie trzeba patrzeć na tą wilgotność, bo dbać to trzeba, wiadomo, ale nie trzeba zwracać uwagi na tą wilgotność, tylko po prostu pobiera sobie wodę z pokarmu. Mi to osobiście bardzo odpowiada, mm, także jak najbardziej na plus, więc zwłaszcza, że prócz tego pająka, którego mam w rękach, mam pięć gatunków Eresusów, pięć, dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery, przepraszam, ten jest piąty, także y, mi się to po prostu podoba. Lećmy dalej. Tutaj jest y, kolejny Eresus, jest to Eresus, słuchajcie, Blue C D. E, urosło mu się, wyliniał u mnie chyba raz czy dwa razy od maluszka, tak jak go oznał, nie tej giełdzie, co to była teraz, tylko przedostatniej giełdzie kupiłem.
Także też już się robi fajny, widoczny, co mnie też cieszy, no bo w tym momencie już co wylinkę, wiecie, no będzie bardziej go widać, będzie coraz większy, mm, a o to przecież chodzi, nie? Żeby pajączki zdrowo rosły i kurczę, żeby było można sobie coś popatrzeć. No tutaj raczej nic nie zaobserwujemy, słuchajcie, w jego przypadku, no bo, bo będzie ciężko to zrobić. No. Widzicie, też za pajęczyną, kurczę, wszystko. No i ten widok jego jest ogólnie kiepski na tą chwilę. Ale on będzie wyglądał, słuchajcie, tak jak Eresus Walkenarei, z tym, że będzie miał taką y, niebieską poświatę. Także spójrzcie sobie w Google, jak on wygląda. E, bardzo, bardzo fajne pająki. Ja je w ogóle chyba od Spider z Lublin nabyłem wtedy. Tu macie nazwę. E, także spoko. Tutaj, póki on dobrze siedzi, spróbujemy sobie go od razu przybliżyć. Tu mamy kolejny gatunek Eresusa. W ogóle to pasowałoby mu, wiecie co, ten pojemnik troszeczkę dać taki świeższy. Odświeżyć mu to wszystko. Mamy kolejny, kolejny gatunek Eresusa. Też bardzo fajny. Eresus S P Illustris. Też od Spider z Lublin. No tak naprawdę, wiecie, no one póki co wyglądają jak wszystkie inne, nie? Czyli troszeczkę, czyli, czyli kleszcz, po prostu kleszcz. Póki jest mały. Różnice będą właśnie przy tych dalszych stadiach, jak już będą dużo, dużo większe, to będziemy widzieć dokładne różnice. Natomiast też fajnie rośnie, też był mikroskopijny, jak go kupowałem, a na tą chwilę jest już taki, więc, więc jest jak najbardziej ok. Też sobie możecie wygooglować, jak on to tam wygląda dokładnie. Tu macie nazwę i lećmy do tych większych sztuk. I teraz tak, mamy świerszcza, tylko ja nie wiem, czy nam się, wiecie co, uda y, wydobyć pająka, bo one są dosyć skrytymi y, zwierzętami. A też są, wiecie co, napchane. O, coś tam idzie. Pokaż to się, pokaż. Widzieliście? A, został świerszcz wciągnięty. Został, słuchajcie, wciągnięty. No tak wygląda jego gniazdo. Też pasowałoby to wszystko, widzicie, poodświeżać, kurczę, i bo no resztki z tego pokarmu. Dobrze, że tu nie ma w ogóle, wiecie, jakiejkolwiek wilgotności, bo przecież to wszystko by pleśniało. No ale tak to wygląda w naturze. Wybrał sobie tutaj akurat jeden korzonek, którym ulokował gniazdo. No i spójrzcie, tu jest wszystko w pajęczynie.
Po prostu wszystko w pajęczynie. Dla porównania zaraz zobaczcie następne, ale ogólnie ich gniazda no, są, wyglądają bardzo fajnie, nie? Bardzo fajnie i, i no nic, zobaczymy co dalej. Kolejny Eresus, słuchajcie, to jest Moravicus. A tutaj on w ogóle jest, słuchajcie, tak zbunkrowany, że ja tego świerszcza po prostu tu wrzucę, bo to nie ma sensu najmniejszego go próbować wywabić. Bo tak, tu ma dziurę, tu ma swój domek i tak byśmy nic nie zobaczyli, nie? On siedzi gdzieś tu. Naprawdę też już kawał pajuna. No, tak wygląda, słuchajcie, jego pojemnik. Jak widzicie już, no co prawda nie miał możliwości tutaj wzwyż nic zrobić, ale też on tutaj znowu dostał kamień i no wynalazł sobie dziurę, wszystko opajęczynował. No wygląda to naprawdę kozacko jak dla mnie, więc bardzo fajne konstrukcje, bardzo fajnie można im terrarium przyrządzić, wiecie, z różnego rodzaju rzeczy, tak jak tu jest piasek z jakimiś kamyczkami, taki stricte skalny klimat, więc no jak dla mnie petarda, nie? Zobaczmy sobie jeszcze ostatniego. Ostatni miał najmniej możliwości do zbudowania, słuchajcie, gniazda, a i tak sobie świetnie poradził. Całe podłoże, jak widzimy, jest w pajęczynie. Pająk, słuchajcie, sobie siedzi tutaj, tam właśnie świerszcza wpuściłem. No bo tak jak mówię, no tu jeśli chodzi o dostępność, no bo to widzicie, no. Ciężko, ciężko by było cokolwiek zobaczyć, a wierzcie mi, że wywabić tego pająka tak na zewnątrz, no to graniczy z cudem, więc ten kto ma, to wie. Także tak tutaj wygląda. To też jest tutaj Eresus Walckenaeri. I no ja osobiście polecam. Dobra, przejdźmy teraz do Pampoweteusów, do czegoś, co zje na pewno. I, i będzie na tyle chyba w tym filmie. Słuchajcie, na pierwszy strzał idzie jak dla mnie Pampoweteus S P Mahala. Tutaj widzę na oko już, że wiecie co, on jest ciemniejszy niż na przykład tam jego rówieśnicy, tylko odmiany S P Mascara. Także podejrzewam, że jeszcze wylinka już będą miały takie barwy dorosłości. Zobaczmy sobie. No tutaj, tak jak mówiłem zawsze w przypadku Pampoweteusów, nie ma dyskusji, dyskusji jeśli chodzi o jedzenie. Także Mahala zjadł, idźmy do maskary. Wiecie co, powiem wam, że mają tak wielkie te tyłki, że normalnie aż nie chcę za bardzo im dawać tego żarcia. No ale zobaczcie, póki, póki on stoi tak jak stoi, no spójrzcie, jak on wygląda. A on będzie przed wylinką, więc on nie ma takich kolorów, wiecie, jeszcze żywych. I, i super, dobra, wrzucamy mu.
No jak widzicie, czy to napchane, czy nie, i tak je. Kosmos, po prostu słuchajcie, kosmos. Na poczet filmu je teraz karmię, bo tak to karmienie bym, podejrzewam, odpuścił. No bo naprawdę te dupki to już mają potężne i, i, i no, mimo że żarłoczne pająki, no to też nie zaleca się ich, słuchajcie, przekarmiać. I mamy ostatniego Pampoweteusa, którego mam. E, wrzucam. Podobna sytuacja, dupa pełna i krótki temat. Naprawdę, jeżeli ktoś chce pająka, który będzie żwawo jadł, wszystko jadł, fajnie rósł, słuchajcie, Pampoweteusy. No i nie dość, że szybko rosną, to jeszcze to są docelowo naprawdę duże pająki. Także bardzo fajnie. Wszystko zjadło. Resztę, słuchajcie, nakarmię, tak jak resztę karmię, nakarmię już poza kadrem, no bo nie ma po prostu sensu wszystkiego nagrywać. E, więc na tą chwilę kończymy ten odcinek. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.